Patriotyczne nutki, uroczyste obchody, śpiewy i akademie w szkołach oraz przedszkolach. Sposobów na świętowanie 11 listopada jest wiele. Jednym z nich jest organizowany już po raz kolejny piknik pod Biało-Czerwoną. Podobnie jak w roku ubiegłym, także i tym razem odbył się na skrzyżowaniu ulicy Czarnieckiego i Krośnieńskiej Promenady.
Żyjemy bez pręgierza 105 lat, a 123 lata żyliśmy pod zaborami. Tak naprawdę to klamra historyczna, która powinna nam uświadamiać, jak ważną jest wolność, jak ważnym jest stwierdzenie, że jesteśmy państwem niepodległym, demokratycznym, że możemy się wspólnie bawić, świętować, że możemy śpiewać hymn narodowy, że możemy robić to pod naszą biało-czerwoną.
Wspólnota to słowo klucz, które podsumowuje obchody Święta Niepodległości, bo tego dnia możemy razem cieszyć się z naszej wolności. W Krośnie Odrzańskim na promenadzie tego dnia nie zabrakło patriotycznych występów. Na scenie zaprezentowali się m.in. uczestnicy patriotycznej nutki, która odbyła się w szkole podstawowej nr 2.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchasz, umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz, łatwo je zrozumiesz.
Piknik pod Biało-Czerwoną był także okazją do wspólnego spędzenia czasu przy ognisku. Na Krośnian i wszystkich, którzy tego dnia przybyli na piknik, czekało ponad 300 kiełbasek. Poza tym nie zabrakło akcentów patriotycznych, takich jak biało-czerwone flagi. Najmłodsi mogli spędzić ten czas wspólnie ze znajomymi i rodzinami na tworzeniu wielkiej biało-czerwonej.
Już, kochanie, ci mama posmaruje. Wyciągnie pani. No tam niech pani. No, a jeszcze masz, o tutaj.
To nie tylko nauka patriotyzmu, to także przygotowania do kolejnej próby krośnieńskiego rekordu bicia długości flagi narodowej. Stworzona tego dnia flaga być może pomoże w biciu rekordu w maju.